Cześć kochani, zapraszam na wyprawę czarnym szlakiem w kierunku Osowej. Po drodze miniemy źródło Marii i znaną wszystkim już leśniczówkę Gołębiewo, przy której pokażemy znany pomnik klubu turystyki pieszej Bąbelki. Także mam nadzieję, że razem spędzimy miłe 2 godziny. Po drodze proszę bardzo odgłosy Osowej, pogoda jak widzimy dopisuje. Na początkowym odcinku będzie nam towarzyszył czarny szlak turystyczny, którego nazwa wzięła się już od wspomnianego przeze mnie wcześniej właśnie źródełka Bąbelki. Źródełka Marii, przepraszam. Będziemy podążać tym szlakiem na odcinku 3 km i aż dojdziemy do wspomnianego już dalej przeze mnie źródełka. No więc mam nadzieję, że nie ma sensu przedłużać tego filmu. Usłyszymy się po prostu, kiedy dojdziemy przeze mnie do wspomnianego dalej przeze mnie źródełka. Póki co to wszystko, na razie, cześć.